Witam Was, kochani, w filmiku Q and A z serialu Piękna i Horda. I przepraszam, że nie będę um, poruszać główką głównej bohaterki, ale w tym filmiku będzie to troszeczkę dziwne, także no cóż, zaczynajmy. Pytanie pierwsze. Ile serial będzie miał odcinków? Nie mam pojęcia. Biorąc pod uwagę, ile jest miejsc akcji do wykorzystania, można spojrzeć na mapę na moim blogu, to podejrzewam, że będzie tak samo długi jak I E. Jak nie dłuższy. Pytanie drugie. Czy główna bohaterka będzie miała delikatniejszy charakter, czy twardszy? Biorąc pod uwagę, że jest detektywem z Wydziału Zabójstw, to można oczekiwać wyuczonych pewnych twardych cech. Nie każdy od tak może dołączyć do policji. Pamiętajcie jednak, że Nalin została wychowana jako śmiertelniczka i nie miała pojęcia o istnieniu nadprzyrodzonych istot. Widząc śmierć córki, do tego niedawno zmarła matka, plus zaginiony mąż i jej porwanie, raczej każdego wyprowadziłoby z równowagi i dodało chwilę słabości. Takich informacji nie da się od tak zaakceptować, ale zapewniam, że swój cięty język będzie miała i metaforycznie splunie w twarz nawet samemu Ariochowi. Poczekajcie na dalsze odcinki. Pytanie trzecie. Jaką moc będzie posiadać główna bohaterka? Pamiętacie magiczny miecz Azyla, którym zabił Iris? Jak myślicie, po co to wszystko? Poszukajcie tego odcinka. Dla niecierpliwych zdradzę wam trochę informacji. By Alkali nie mógł wykorzystać mocy Iris, Azyl postanowił na radykalne działanie. Zamordował ją tym mieczem, a cała jej aura miała wylądować w ciele innej osoby. Tak się złożyło, że Donalin, która dawno temu była niewolnicą Alkaliego. Odcinek, w którym poznajemy Vargo. Ron wypytał go o Shirę, która niestety nie przeżyła rebelii. Shira była współwięźniem z Iwą. Do tego pod koniec serialu I E, gdzie Vargo chorował przez ugryzienie Gartaja, widział w swej iluzji dawną ukochaną. Czyli właśnie tą Nalin. Sami sobie więc wyjaśnicie, dlaczego główna bohaterka jest dla nich ważna. Pytanie czwarte. Czym się inspirowałaś, tworząc Piękną i Hordę? Ciężko powiedzieć, bo nie miałam jakiegoś szablonu. Niektórzy pisali, że bardzo podobne do serialu Lucyfer. <laughs> Chyba z tej strony, że detektyw ma do czynienia z istotami nadnaturalnymi i tylko tyle. I w sumie już powstały opinie, mimo że nawet nie pojawił się pierwszy odcinek. Czym się więc inspirowałam? Od jakiegoś czasu lubię pooglądać kryminały i pomyślałam na przykład o kissing scene i morderstwach przez demony, więc zaczęłam się zastanawiać, jak policja miałaby rozwiązać to wszystko. Te okoliczności śmierci tamtych postaci.
W końcu wpadłam na pomysł, by pokazać to ze strony sił policyjnych w śmiertelnym świecie. Co do innych wątków fantastycznych, yy, lubię Egipt, lubię elfy, a że Hailey ma tutaj ładne pole do popisu, to postanowiłam wykorzystać swoje planety. A tak ogólnie to do seriali inspiruje mnie muzyka i moje sny. Pytanie piąte. Zdecydowałaś się na szczęśliwe czy złe zakończenie? Tego jeszcze nie wiem, bo mam jeszcze na to czas. Pod koniec serialu zwykle pojawia się decyzja ostateczna. Na obecną chwilę jestem gdzieś pomiędzy, by było szczęśliwe zakończenie, ale nie dla wszystkich. Pytanie szóste. Czy serial będzie dalszą kontynuacją poprzednich seriali? Takie pytanie właśnie rozwala mnie za każdym razem, bo kto by pytał, gdyby obejrzał poprzednie seriale albo chociażby zobaczył tych samych bohaterów. Tak samo pytanie, czy będzie Roza dwa? Jakby po co? Skoro występuje w każdym serialu, a wątek z nią, Ariochem i Ronwe zawsze się gdzieś pojawi. Nie rozumiem takich pytań i przyznam szczerze, że denerwują mnie. Albo czy wróci Aranei? Wystarczy tylko posłuchać, co mówili w odcinku, czyli yy, zniszczenie duszy. A bez niej jak bohater ma się odrodzić? Ech. Pytanie siódme. Czy Roza nie może normalnie funkcjonować bez rubinu jak inne demony? Nie może, bo jej rubin to jednocześnie serce i jego poważna wada powoduje u niej po prostu śpiączkę. Nie można jej rubinu zastąpić nowym, co zresztą wspomniałam w nowym prologu. W każdym razie Roza wróci, więc bądźcie tylko cierpliwi. Pytanie ósme. Czy planujesz więcej maratonów? Tak, ale na obecną chwilę pierwsze odcinki będą pojedyncze ze względu na prywatne sprawy i stan zdrowia. Myślę jednak, że z czasem powrócę do wieloodcinkowego maratonu. Pytanie dziewiąte. Ile pracowałaś mniej więcej nad scenariuszem? Od czasu, gdy zakończyłam I E. Biorąc pod uwagę przeprowadzkę w tamtym czasie, to jednocześnie przygotowywałam scenografię, figurki, plan wstępny scenariusza, et cetera. Nie miałam wtedy warunków do nagrywania ze względu na remont, dlatego tyle czasu to trwało. Jednak dalej gdzieś tam popracowałam nad scenariuszem, by być z czasem na plusie. Pytanie dziesiąte. Jak myślisz, który odcinek zostawi u nas największe emocje? Ciężko powiedzieć, bo powstało dużo odcinków z mocnymi scenami i nawet czytając tylko scenariusz, lekko mnie emocjonalnie złamało, bo jednak to jest coś nowego i jeśli wyobrazić to sobie przy obecnych umiejętnościach produkcji filmowej, powinna wyjść z tego mocna petarda emocjonalna. I ostatnie pytanie bonusowe. Planujesz jakiś serial po Pięknej i Hordzie? Mam lekki zarys, ale niczego nie obiecuję. Oby moja działalność trwała jak najdłużej. W każdym razie myślę, czy by nie zrobić serialu minimalnie połączonego z moimi bohaterami, czyli na przykład nowe postacie, nowa historia. To się jeszcze zobaczy. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i że <laughs> dotrwał ktoś tutaj do końca, bo wiem, że niezbyt dużo widzów lubi właśnie takie pogadankowe ym, odcinki, ale w każdym bądź razie macie tutaj jakąś ciekawostkę. I następnym razem, jeżeli dostanę pytania, czy będzie Roza dwa, albo... Mm, jakie tam było jeszcze pytanie? Yy, czy będzie kontynuacja, to jest kontynuacja, ten nowy serial? No to nie wiem. Yy, Nie odpowiem wam. Sami sobie odpowiedzcie. Z góry przepraszam za taki lekki trigger, ale po prostu y, sami rozumiecie, gdyby was... Y, gdyby wam spamiono po prostu tymi bezsensownymi pytaniami, czy wróci Weronika, czy wróci Aranej, czy, czy Roza powróci, gdzie ja wałkuję to wszędzie, że tak, tak, ta wróci, ta nie wróci, tamten zginął, przecież jest serial, przecież tam wszystko było powiedziane. Matko! Ach, nie ma sensu się denerwować. W każdym bądź razie bardzo dziękuję za obejrzenie. No i cóż, do następnego. Buziole! Mua.